Cześć, witajcie! Zdobyliśmy cukier w poprzednim odcinku. I to ile zadowolenia. Wszyscy prowadzą ze sobą wojny. Do demografii nie chcecie zaglądać, ponieważ jest ona zbyt perfidna dla mnie. W żołnierzach jestem drugi. We wszystkim jestem pierwszy. To powinniście oglądać całymi dniami. Gdyż znakomita polityka doprowadza do tego jednak. To znaczy, wiecie, chwalę się, chwalę. Pieprz, pieprz chudy, ja mam lepszą. Oczywiście możesz mieć lepszą. Mo ja nigdy takiej nie miałem, żeby mieć wszystko, prawie wszystko. No, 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 no Napoleon pieprzony, sojusz z nim, mam le, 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 le. No dobra. Tutaj musimy mieć University? University, oczywiście. Ach, droga jest. Musi się wszystko pokrywać ze sobą. Dobra, ja już tutaj lecę. Budować drogę, tutaj bank w Damaszku. No nie, no koszary w ogóle. Nic nie porobione, złota era. Oliver Cromwell. Okej, a no tak starbabicę miałem zrobić. Wait, mogę napieprzać? Nie mogę, dziwne. Kufa. Mhm, mhm, mhm. Lecimy pod bazar, oczywiście bazar, bazar, bazar forever. Ale no przy, napieprzaj, napieprzaj, chłopie. No nie. Po prostu nie. Gdzie ja mam lecieć? Lecimy. Dobra, zostań, zostań tutaj, zostań. Bo nie mam sił. Yy, Kasranet. Yy, nie w ogóle co ja czytam. <laughs> Chyba nie to, nie to miasto przeczytałem. Bo zupełnie coś bez sensu. Mur, wszędzie mury, wszędzie mury, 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 mury wszędzie. Czuwaj. Czuwaj, następna tura. Równiny. Czy ja mogę gdzieś pod produkcję iść? Tutaj mogę iść pod produkcję. Z tobą jeszcze nie zakończyłem rozmowy. Droga. Farmo. Ty, ty. Nie zdobywają nowe Sari? Czyli Indie też prowadzą wojnę. Znakomicie. Ojej, oj. Proszę, zostawcie mi tych arkebuzerów.
Kasiki. O, dziękuję Amerykańcom. Nawiązałem znakomicie. Też się z nimi przyjaźni. No i bardzo dobrze, bardzo. Facebook! Dobra, <laughs> żartuję przecież. Chudy ma taki furii. Lubię Facebooka, lubię. Szczególnie gdy ktoś odpisuje. O, brama brandenburska. The fuck, kiedy ja to robiłem w ogóle? Aha. Guderian. No to lecimy dalej z O T R, oczywiście. Zakończyły się układy, tak? Pokończyło się wszystko. Mhm. To lecimy w warsztat. Jakże inaczej. Nadrżeń, nadrżeń. Plus dwa produkcji. Dobra, to mi pasuje, bo ja wbijam tutaj pikinierami. Oni są tylko do zwiedzania. A plus trzydzieści złota zawsze się przyda. Nie, nie. Ta, tyle kasy to mi nie potrzeba akurat. Czy to jest cię-, jednostka ciężko zbrojnych? Tak jest, jednostką ciężko zbrojnych, ten oddział, który widzę. Someone special. Oh, Belgrad. Welcome in the Belgrade News. Czyli przez równiny, przez wzgórze strzelać nie można. I bardzo dobrze zaprojektowane. No, zmiana warty, tak? Znakomicie nam idzie. No dobra, ja już nie patrzę w te statystyki. Bo tylko się motywuję, nie demotywuję, ja się tylko motywuję tymi statystykami. Może i to dziwne, że nie chcę się motywować. Nie chcę, nie chcę po prostu wystawiać się na marne, tak, na marne. Okej, no i ile ta farma jeszcze będzie to się robiła? Turfan. No dobra, muszę zdobyć stare Sari, żeby mieć, no jakiś punkt dowodzenia. Też się wzięli na to. Rozwalają pojedynczo, tak? Mhm. <laughs> Zresztą chyba dobrze zrobili. Wenecja i Ameryka zostają sojusznikami. Wenecja to nie jest cywilizacja, od razu mówię, to jest miasto, państwo.
Zawarli sojusz z miastem państwem. Someone, someone. Dobra, trzeba w kasę iść. Budżet jest najważniejszy, B J N. No, a znowu! Fucking. Ajajajaj, ajajajajajaj. Telefony, telefonów masa. Tararara, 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 tararara. Zapomnijcie o tym. Jak najszybciej. Już nawet może wam to wypaść z mózgu. Tak, tak, oby, oby. Dlaczego tu nie ma szlaku handlowego? Tutaj nie ma drogi, tu też nie ma. Tu jest droga? Nie ma drogi. W ogóle the fuck. To powinna być droga, nie. Nie. Jepsaj, jepsaj. Hopsi konsaj, tak? Dobra. Tararara, tararara, tara. Retard team. Okej. Dobra, stare Sari jest moje w następnej turze, bo to nie ma, nie ma po prostu opcji, żebym tego nie zdobył, no. Prawda jest taka, że opcji jest cała masa. Nie pasuje. Okej. Mm-mm. Co, to nie może pływać po oceanach? Te jednostki mogą zaokrętowane pływać. To nie może. Bydło jedno. Jednostka bez rozkazu. Przecież wybierałem, no już bez przesady. Droga. Okej. Zaraz będą pisali, żebym... Teraz to ja im na pewno nie oddam. Na pewno im teraz nie dam spokoju, nie dam im pokoju nigdy w życiu za żadną kasę. Nawet jakby dawali wszystko. Chyba że dają mi stare Sari i jeszcze jakieś miasto. Wtedy będzie się bez strat. Nawet na dziesięć tur nie dam spokoju, nawet. Co to? Lecimy z gwinta, tak? O Jezusie, jak zajebałem w mikrofon, przepraszam was. Fabryki zwiększają o... Wspólny... Ojej. Fabryki zapewniają... Mhm. O, plus jeden nauki z każdego punktu handlowego. Ale żeśmy dostali teraz.
Ale jeps. Dobra, to jest ostatnia fala. Tak, dobra, o, no. Musimy teraz zdobyć stare Sari. Oczywiście stare Sari zostały zdobyte, no bo jak żeby inaczej? Tak, oczywiście. Próbujecie, próbujcie. Może wam się uda. Dobra, weź produkcję. Nie bazar. Sąd. Sy-on-t. Sąd. Anden, okej. Tutaj trzeba zakupić. Nie, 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 nie. Dobra, jedziemy. Anjaran, haran, jaran, jahar. Jednostkę arkebuzerów. Arkebuzerzy. Czy wzgórz? Czy ja wal będę walczył tu na wzgórzach? Nie, ja będę tu walczył na terenie płaskim. Chcę barwników. Głoduję. Aha. Aha, przy takim... <laughs> Przy tylu polach głoduję. No dobra. Nic nie ma, tylko pola wokół. Głód opętał świat, tak. Uniwerek, uniwerek. Dobra, tutaj jest na razie co jeść. Bo tu kucharek jest sześć. Taki żarcik przysłowiowy. Aha, aha, aha. Nie ma już z nami paktu pokojowego. Okej. Agra chce barwników. To jest ta Agra! Perfidne zło! Zapomnijcie, proszę. W ogóle tyle samo złota mi daje kopalnia złota, co punkt handlowy. Podejrzewam, że punkt handlowy będzie dawał więcej. A, jeszcze nieskończony punkt, tak? Ta schroniła Maatę. Aha! To oni już się tutaj sępią na mnie. Przez przywódcę Rzymu. Aha, no dobra, to teraz będzie fala oczernień. Czekam na to. Ha, ha, ha! Gwintujemy.
Jak wjazd to wjazd, co nie? Okej. Kalkuta ma teraz czterech obywateli. Biblioteka, Koloseum, latarnia morska, wiatrak. Biblioteka. Nie, nie wiem, dlaczego ja wszystko czytam. Jestem idiotą, szczerze. Wszystko czytam. Koszary, dobra. A jeszcze ci. No, dokładnie. Jeszcze... A ci drogę budowali, tak? To punkt handlowy, skończcie go w końcu. O, ten stateczek ładny. To jest statek parowy. Właśnie, no i tym się nie ruszyłem. Tą jednostką, która jest jednak troszkę przydatna. Szczególnie w mieście... Nie, port... No, w mieście portowym trochę. O Jezu. Się trochę porwali chyba, jak dla mnie. Albo i się nie porwali, ja się porwałem. Powinienem dostać awans, to jednostką jeszcze się nie healowałem. O ty stoli... O kurwa! dwadzieścia dwa obywateli. O nie, oni mają imperium. Ja mam pikusia, a nie imperium w porównaniu z nimi. Dobra, robię wszędzie drogi, żeby było szybko. Został utworzony, tak? Został utworzony. Czyli dwa szlaki w jednym. Arkebuzerzy. Strzelców będziemy robili, tak? Aha, dobra, to się, to się cofaj. Się powinno dać. No i da się strzelić.
Ulepszę ich. Mongolia! Mongolia! Haha. Nie będziecie pozyskiwać ropy! Musi, musi w dwóch miejscach na raz. S R S L. Seriously, bitches. O, die motherfuckers. Strzelcy. Okej. Bitch, bitch die. Die bitch. Dynamite. Oczywiście, że dynamite. Nie, albo lot. Zobaczmy, co się bardziej opłaci. Dynamite. Dynamite na razie się bardziej opłaci. Dynamite, siedem tur. Medyna, Narodowy Bank Medyński. Co tam, ile jest kasyna tu? O, dwieście osiem! A złota era to... To tak trochę dupa. Tutaj tak, tutaj tak. Tutaj. Jeszcze jeden punkt napieprzacie? Jeszcze, no. Po prostu ile oni tam budują? Z dwadzieścia tur? Nowa umowa naukowa. Kto? Anglia i Ameryka, no. To jest ciekawe, ciekawe rozwiązanie. Anglia w dupę poszła, Ameryka w chuj wysoko. O, o. Rozjebali mi armaty, tak? Oni rozjebali mi armaty. Ja rozjebałem im całe imperium. Nie, to jest przegrane, to jest przegrane. Ja już widzę na pierwszy rzut oka, że to nie jest do wygrania. Bo mam tylko trzy jednostki, źle rozstawione jednostki, co jest najważniejsze. O, no tak jak się obmuruje, to będzie dobre. Okej, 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 daj bitches, daj. Dobra, na razie sobie pozwiedzam, co tutaj mają ogólnie. Właśnie, co ja się pieprzę? Przecież trzeba zakupić robotników. Ojej, robotnicy. A osadników zresztą też. A dobra. Wybierz produkcję najpierw. Damaszek, robotnicy. Nie. Arsenał. Tak. Arsenał musi być. Wszystko musi być. Aha. Jeszcze je. Do piechoty. Proszę bardzo. Strzelcy. Strzelców do piechoty. Fuck logic.
Mademoiselle? No, what the fuck? Seriously? You're fucking kidding me. Um, mm, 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 Anhar, Anhar. Dobra, tutaj mamy ryby, mamy ryby, czyli opłaca się latarnię morską, oczywiście. Tak, w końcu zrobili, brawo! Trzeba to połączyć szlakiem handlowym. Mhm, tutaj zrobione. Okej. Wszyscy się rozwijają w swoim tempie. Jedni szybciej, drudzy wolniej. To myślę, że będzie najlepszy temat na podsumowanie. Ile to się buduje? Ile? Haha! Okej, okej, okej. Dobra, mi to jest bardzo na rękę, powiem wam szczerze, bo to było przegrane dla mnie. Zresztą dla Czyngis-chana też. Ja im mogę tak stać na terytorium. Otworzyli mi granicę, dali mi kasę, dali mi żelazo, wszystko mam. Co najważniejsze, dziesięć tur na wzmocnienie się mają oni i ja. Czyli co? Jakie są wnioski? Szykuje się znakomita bitwa z Czyngis-chanem. A jako że ja nie łamię reguł, jestem oczywiście zajebisty. Nie będę prowokował zachowań niepotrzebnych. Czyli nie będę prowokował wojny. Tak, zdecydowanie najlepszy, najlepszy morał, jaki mogłem sobie wymyśleć, to właśnie taki. I co? Wyjeżdżamy czy nie? Wyjeżdżamy. Wszyscy mamy czas na zregenerowanie sił, cofnięcie się. Tak aby myślał, że naprawdę stworzyliśmy, a tak nie będzie. Bardzo cwane, bardzo mądre. Teraz czekamy tylko na rezultaty tych posunięć moich. Ale jako że wy bierzecie także bierny udział, to też waszych posunięć. Bardzo wielki dylemat moralny pewnie mieliście teraz. Jeżeli wiecie, co to dylemat moralny, ale już twierdzę, że powinniście wiedzieć, co to jest dylemat moralny. Jeżeli nie, łapka w dół. Hmm? Zobaczmy, ile osób nie wie. Wszyscy pewnie nie będą wiedzieli, co to jest dylemat moralny. Okej, okej, rozumiem. Też kiedyś nie wiedziałem. Dylemat moralny, zastanowienie takie wewnątrz siebie. Jeżeli by ktoś nie wiedział. Powinniście wiedzieć jednak. Bo dylematy moralne przeżywamy codziennie.
Na przykład ja przeżywam teraz dylemat moralny. Ty też przeżywasz teraz dylemat moralny. Zastanawiasz się, kiedy zakończy się ten odcinek, chociaż widzisz, która jest minuta na YouTubie. Konkretnie na temat do rzeczy. Do następnego odcinka. Jeszcze tylko zobaczmy demografię. I to jest demografia. Trzymajcie się, cześć. Jeszcze tylko screena zrobię.